Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy u rolnika. Słuchajcie, byłam wcześniej u Charlotty i u Roxany, żeby zmienić im fryzury, bo nie miałam modów i tak dalej. Koniec końców i tak nie dałam im fryzur z modów, bo mi jakoś do nich nie pasowały. I wróciłam tutaj do rolnika i okazało się, że mamy gościa. To jest nasza, znaczy właściwie nie sąsiadka, ona po prostu mieszka w mieście naszym. Kiedyś poznaliście jej męża, chyba on ma na imię Adam Hamilton. Był tam też przy okazji chyba ostatnio jakiegoś festiwalu. No, w każdym bądź razie nie wiem, czemu ona tutaj przyszła, ale rolnik ma poprawiony humor. Może przyszła kupić jakieś jajka na przykład. O, nie ma tutaj jakiejś chyba szczególnej chemii między nimi. Zresztą czekajcie, zagadamy do niej jeszcze. Co ty chcesz zrobić? Wyhodować zakazany owoc. Hmm. Okej. Dobra, po prostu jest jego znajomą i tyle. Ja bym jeszcze, słuchajcie, dzisiaj tak... O, jest rodzinna, okej. Opiekuńcza. No, no, no. <laughs> Patrzcie, jaki uśmiech. Co w ogóle o niej sądzicie, o tej całej Lucy? Dałam jej fryzurę z modów, bo to jest simka przeze mnie robiona, aczkolwiek teraz widzę, że ta fryzura ma jakąś okropną teksturę i wygląda po prostu źle. Będę musiała tą fryzurę jej, kurde, zmienić. Napobierałam się tyle tych modów, słuchajcie, bo tamte mi oczywiście przepadły, które miałam wcześniej, bo ich nie zgrałam. Wow, szok. I pościągałam te mody i kurde, co jeden to jest gorszy na tych simach. Naprawdę, chyba będę musiała wszystko wywalić. Nie wiem, o co chodzi z tymi modami teraz. Po prostu wygląda to no, tragicznie, tragicznie. Może macie jakąś fajną stronę do pobierania modów, to podlinkujcie, bo ja głównie ściągałam z T S R. No i właściwie kiepsko, kiepsko to wychodzi jak na razie. Dobra, weź ją pożegnaj, bo my tutaj gadu gadu. Czekajcie. Wyproś, bardzo dobrze. Ok, co my tutaj potrzebujemy? Jak nasz brick się ma? Bricoloko. On za niedługo... O nie, nie zmieniłam znowu zwierzętom, słuchajcie, tych grup wiekowych. Kurczę, zapomniałam. Ale to nic, co się jeszcze tam nadrobi. Niech on sobie ma te dziewięćdziesiąt dwa dni. Spoko. A, głód. Miskę masz pełną, no to przecież możesz zjeść. Jak tam nasze dziecko? Jack, gdzie jesteś? Tutaj coś brudnego jest. Hmm, ale co? To jest dobre pytanie. Piecyk? Nie, bo on często jest brudny, nie wiem. Posprzątaj ten talerz. O, tutaj pęcherz cię goni, że tak powiem. Dobra, ty mógłbyś pójść dzisiaj może na jakiś, na jakiś plac zabaw czy coś, może później też z ojcem gdzieś się wybrać. No właśnie, ty jesteś... Nie gadajcie, że znowu leje. Tu leje non-stop po prostu. Dobra, bez komentarza. A, tutaj coś śmierdzi. Dobra, zjedz na szybko. Nie, nie, nie. Nie mamy jakichś resztek?
Resztki, resztki, mamy jakieś. Smażony ser wcinaj, a młody jeszcze może, jak się tam wysiusia, to wyrzuci to zepsute jedzenie. On nie może? Serio? Ale niedobrze. No to nic, trudno. Dobra, jakoś sobie z tym poradzimy. Siedem dni aż nadejdzie jesień i właśnie chciałam się dzisiaj z rolnikiem znowu do sklepu wybrać, a to dlatego, żeby on sobie kupił jakieś tam nasionka i żeby poposadzał tutaj, może więcej drzew owocowych bym chciała, no to na pewno, żeby było więcej kasy. Ja po prostu muszę też tutaj sobie troszkę pograć sama chyba, żeby tą kasę im jednak uzupełnić i jakoś tutaj, żeby wszystko wyglądało lepiej. Gdzie jest kocurek mój malutki? Śpi gdzieś tutaj. On się mi tak zlewa z tym dywanem, słuchajcie, tu jest, że go nie widzę. Ale okej, on też jest głodny. Ja tu miałam dwie miski, co nie? Ostatnio dawałam. No jest. Chodź tutaj, zjedz sobie, maluszku. Mam nadzieję, że Brick będzie się tym kotkiem naszym opiekować, że będą się generalnie przyjaźnić. Byłoby super. No i leję. No oczywiście, że tak, bo czemuż by inaczej. Ty też jesteś głodny. Ja cię, ja myślałam, że ty przed chwilą jadłeś. Weź sobie kawałek tego tortu urodzinowego. Czemu nie? Proszę bardzo, zapraszam pana. A pan też musi siku. <laughs> Chciałam go wysłać już do tego sklepu. Czekajcie, niech on sobie do tego sklepu pojedzie. Tutaj jakiś festiwal się tam odbywa. A co tu jest dzisiaj? Słuchajcie, tak się tu świeci. Co my tu mamy? Pójdź na mecz. <gasps> Wow! Ej, chodźcie, pójdziemy z młodym na mecz. To by było takie fajne. Odłożę nasze plany troszkę na bok. Co rusz wyskakuje coś nowego. Ciężko trzymać się, słuchajcie, jednego scenariusza. Czy ty dokończysz ten tort szybciutko, co? Żebyśmy mogli, nie wiem, mogę go wziąć do grupy. Kurde, ale on i tak będzie mi tym rowerem durnym jechał pe- pewnie. Oj, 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 oj. Mm. Mm, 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 mm. Nie mogę go wziąć do grupy, kurde. Sz, sz, sz. Czemu? Czy to jest w przyjaznych tutaj? Bo ja już po prostu mi się myli, wiecie, z czwórką. Yy... Nie wiem, nigdzie tego nie widzę, ale daj mu ten, yy, daj mu luz i zobaczymy, może to jakoś tam zatrybi nam tą grupę. Chodź tutaj, chodź tutaj, może pójdziemy sobie właśnie na mecz. No bo nie jest kurde, żeby on jechał w tym deszczu na tym rowerze, to jest bez sensu. A nasz rolnik nie ma samochodu. Poza tym on chyba ma też cechę ekologiczny. Także nie wiem, czy to by było mm, dobre dla niego. Ja chyba zrobię po prostu coś innego. Czekajcie, zobaczymy, czy tak się da. Chyba tak się da, coś mi się wydaje. Już mi się po prostu różne odsłony simów mieszają, wiecie, ze sobą i e, czasami naprawdę wyprawa na miasto jest dziwna. Przyjdź na mecz, ale to to sam.
Ugh, kurde. Dobra, przyjdź na mecz. Nie, ja ich tutaj chyba teleportuję i będziemy udawać, że po prostu oni sobie przyszli razem. O, tak może też być. Dobra, jesteśmy <laughs> na miejscu. Troszkę tutaj oszukałam naszą grę, ale pójdziemy, słuchajcie, na mecz. Fajnie, niech oni sobie jakiś meczyk razem obejrzą. Może będziemy mieć szczęście i przestanie padać. Już przestało? Już przestało chyba, ale fajnie jest taka, taka mgiełka delikatna. To jest super dom. Kurde, kto tutaj mieszka? Chodźcie, pojedziemy na to wzgórze i zobaczymy. Ale fajny dom. Czemu ja go wcześniej nie widziałam? On jest zamieszkały? Tak, przez rodzinę Jarosz, ale niestety Andrzeja nie ma w domu. Yy, gdzie się szlajasz, Andrew? Ej, patrzcie, tutaj fajnie by było na tym wzgórzu mieszkać, chociaż działka trochę mała. No, wreszcie się domek załadował. Jak oni tutaj... Mhm. Po... Aha, bo tu mają podłączenie do tej głównej drogi. No to spoko by było nawet. Ale wielki ten dom jest. A się założę, że po prostu są jakieś dwa wielkie pomieszczenia tylko w środku. Ale tak jak mówię, no nigdy wcześniej go nie widziałam. To mnie intryguje. Co to po prostu taka altanka, czy co oni tam mają jakąś siłownię? Fajnie. Czy tu w ogóle można wejść? Tu są jakieś schody do tego? Te, ej, nie ma tu schodów. Te, ej, nie ma. <laughs> Jak oni tu włażą? Dobra, nieważne. Okej, ale mają garaż, więc pewnie jakieś autko się tam kryje. Gdybyśmy mieli Sima, który jest kleptomanem, ho, ho, moi drodzy. No, to by była pierwsza posiadłość po prostu do obrobienia, <laughs> serio. Dobra, przyspieszę im tutaj czas. Jest taka ładna pogoda, nie chce mi się trochę marnować tego czasu, kurde, na sadzenie roślin. Więc może to zrobimy z samego rana jakoś, jak młody pójdzie na przykład do szkoły, co nie? No chyba tak by było lepiej, jakoś tak bardziej sensownie. A to popołudnie możemy sobie spędzić razem, iść na ryby, czy gdzieś, czy gdzieś. Ja tutaj pododawałam jakieś, e, chciałam powiedzieć słonie, nie wiem czemu, <laughs> parcele, więc spoko. Dobra, wiecie co? E, ja miałam w ogóle nagrywać beki, ale jakoś, nie wiem, na razie mi z tym save'em nie jest po drodze, bo tam bym musiała coś dodać, coś tam jeszcze porobić, a nie miałam na to czasu, to po prostu głównie dlatego, że nie miałam czasu. No i znowu jest rolnik, bo pamiętałam, że tu jest ta wolna niedziela i można by coś było fajnego porobić. Mm, nie, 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 nie. A co to jest? Co to za parcelka? Bar biznes jak zwykle. O jej. Tutaj mamy tę farma rybna w Riverview. A czy my możemy sobie po prostu tak tutaj oboje podejść? O, widzicie, tutaj mogę z iść. Chodźcie tutaj, no to połowimy ryby, póki jest jeszcze jasno, a później może się gdzieś wybierzemy na jakąś fajną miejscówę. Karczma pod smokiem, nie no, młody jest jeszcze za mały, żeby iść z nim do karczmy.
Ale tutaj mamy park zabawowy <laughs> stworzony przeze mnie, więc na pewno będzie tam kupa zabawy. Może się wybierzemy. Słuchajcie, powinno tam być jakieś oświetlenie, więc może nie będzie tak źle. A skoro to jest farma rybna, tak sobie myślę, to może uda nam się nawet coś fajnego złowić, nie? Chodźmy tu. W końcu łowienie miało być ich wspólną pasją, no więc do boju, wędkuj i wędkuj, proszę bardzo. Patrzcie, jaki fajny ten nastrójnik po dobrym meczu. No i super, niedziela, byli sobie na meczu, spoko. Ja nie wiem, czy młody w ogóle odrobił zadanie domowe, nie? O, patrzcie, sto procent ukończone, wow. Czyżby się został kiedyś prymusem? <laughs> Przecież dałam ci, żebyś łowił z tego jeziora. Co tak daleko poszedłeś? No dobra. Okej, zobaczymy. Jestem ciekawa. E, może podratujemy jakoś wybitnie swój budżet, co wy na to? Dobra, dam to tam nigdy, bo nie wiem, co mi tutaj w ogóle wyskakuje. <laughs> Te powiadomienia. Pewnie to tam można gdzieś, nie? W opcjach zrobić, ale nigdy oczywiście nie pamiętam. Eliksir chcesz kupić? No, zdobyć, nie? No bez przesady. Nie jest ci potrzebne. Dobra, jest dwudziesta, słuchajcie. Nie zanosi się, żebyśmy... O, patrzcie, zostać gwiazdą sportu. <gasps> Weźmiemy mu to. Ja bym mu to wzięła. Yy, to, żem zrobiła <laughs> zaraz. Słuchajcie, pomyliły mi się przyciski myszy, co jest oczywiście mm, całkowicie normalne u mnie, ale to nic. Jeśli nam się to nie pojawi, ta gwiazda sportu, to myślę, że my jeszcze sobie to po prostu wybierzemy sami. Tak zrobimy. Później, kiedyś tam. Dobra, bo jest już późno, nie będziemy tu łowić, kurczę, do nocy. Tym bardziej, że nic nie złowiliśmy i po prostu oszukali nas, bo farma rybna, a po prostu ryby nie biorą. Więc trochę dziwnie. Gdzie był ten park zabawowy, plac zabawowy, czy jak mu tam? Słuchajcie, jesteśmy w tym parku, patrzcie, kto tutaj jest. Roxana i Charlotta. I Charlotta się zaraziła gwiazdorstwem. <laughs> Ja zawsze mówię, że to jest po prostu tutaj normalnie jakaś taka zaraza. A to głównie przez paparazzi, którzy później, wiecie, łażą, są generalnie głośni i to mnie po prostu denerwuje. Ja tego systemu gwiazdorstwa tutaj nie wyłączyłam, ale wiem z doświadczenia, że gdybym zrobiła to teraz, to i tak by to nic nie dało, więc um, okej. No i teraz się boję, kurde, bo jak ten rolnik do niej zacznie gadać z nią, to też się zarazi tym gwiazdorstwem. Ja pierdzielę, masakra jakaś. Jest tutaj w ogóle Roxana i ja chciałam z nią mm, zerwać. Weź sobie posłuchaj. No, chciałam z nią zerwać, ale nie wiem, czy wiecie co, robić to właśnie z, przy tutaj naszym dzieciaku, nie?
A pokaż mi ty... Aha, bo teraz nie wiadomo, na kogo ten atrakcyjne towarzystwo, czy Charlotta, czy Roxana. Ty też pojechałeś sobie ten... A, stwierdziłeś jednak, że lepiej będzie się przejechać na karuzeli. Jasne, spoko. Nie chcę, żeby pod nasz dom przychodzili paparazzi. Kurde. Charlotta. Jak macie jakiś pomysł, jak ją z tego wyleczyć, z tego gwiazdorstwa, to dajcie znać. Nie wiem, jakbym teraz wyłączyła ten system gwiazdorstwa, podejrzewam, że nic by to nie dało. Dobra, siup, siup. Strasznie lubię ten set, tą karuzelę w ogóle, to jest ze store. A tą karuzelę chyba też można osobno kupić, bo tam był taki jakby cały zestaw taki cyrkowy i między innymi tą watę cukrową się ma w tym zestawie i tak dalej. No, pamiętam, że kiedyś swojego czasu bardzo na ten zestaw polowałam. Naprawdę. Ej, byłam w pracy, wyobrażacie sobie to, że byłam w pracy i siedziałam na necie i patrzyłam, czy nie ma dziennej promocji <laughs> na Sims Store. To jest chore, po prostu chore. No. No i w końcu się doczekałam, no ale że byłam w pracy, no to nie mogłam tego kupić oczywiście, no bo nie chciałam się, wiecie, logować tam nigdzie i tak dalej. No, ale mój mąż był w domu <laughs> i go molestowałam, żeby mi to kupił i w ogóle cała instrukcja przez telefon, jak to ma zrobić i tak dalej. Nie no, po prostu, no, po prostu chorym człowiekiem jestem. <laughs> No, weź watę cukrową, zjedz, a co tam se będziesz. Ty też sobie zjedz, jutro do szkoły, za chwilę dwudziesta trzecia, co tam? Na noc wata cukrowa, jasne, że tak, jak najbardziej. Tu jest też fajne jezioro. Ja specjalnie sobie zrobiłam takie jezioro, bo lubię później, wiecie, żeby oni tak po takim naturalnym jeziorku sobie na przykład śmigali na łyżwach, nie? To mi się podoba, no. Kurde, i Charlotta, i ta tutaj są. Ja cię nie mogę. E, także wiecie co, ja... Ona wygląda, jakby się bała trochę Charlotta, ale ona jest strachliwym simem, może się boi faktycznie. A no. E, dajcie znać, co z tą Charlottą, bo kurczę, nie chcę na razie z nią gadać, żeby się nie zarazić tym gwiazdorstwem. Może faktycznie usunę to w opcjach i zobaczymy, ale wątpię, żeby już cokolwiek to dało. A patrzcie, nastrójnik mamy fajny. Jupi! Masa zabawy, zawrót głowy, co za karuzela. Mhm. No a w ogóle, jak widzicie, tutaj Roxana jest, boże, rybą, <laughs> chciałam powiedzieć, syreną. Nie wiem, gdzie, gdzie ona tutaj po prostu wodorosty dostała, ale spoko. Patrzcie, ta tutaj siedzi cały czas i chyba czeka, żebyśmy z nią zagadali. Ja nie chcę się tym zarazić. Powitaj ją. Szkoda, że tu nie ma takiego wyboru, wiecie, bo do rolnika to zupełnie nie pasuje, żeby on był jakąś gwiazdą czy coś takiego. Nie. Młody wcina watę cukrową. Kurde, ta wata cukrowa jest prawie normalnie taka jak on. <laughs> No. <laughs> Nieźle. Szkoda, że też nie można tutaj na przykład ustawić koloru waty cukrowej. Ta wcina ten popcorn. Twoja siostra już poszła. W ogóle jak weszłam do nich, wiecie, na parcelę, to wtedy się zorientowałam, że one za sobą zbytnio idzie do domu chyba, że one za sobą zbytnio nie przepadają i tam w opisie też jest tak um, powiedziane, że y, ta Roxana jest taka bardziej szalona, ta jest chyba taka bardziej, jakby powiedzieć, stateczna i, i coś tam też nie mogły się porozumieć w kwestii domu, do którego się wprowadziły. To był dom po ich rodzicach i jedna sobie go urządziła tak, druga siak i tyle. Ty idziesz do domu? Dobra, to jedź sobie. A, jaki, patrz, jaki, jaki luźny <laughs> normalnie ojciec. Luźny ojciec, posyła go samego nocą na rowerze, spoko. Sama słodycz, czyli on generalnie nie czuje jakiegoś takiego pociągu do tej Charlotty, że tak powiem. No nie, tylko do Roxany. Z Roxaną miał ten magnes. Hmm. Rolniku, jesteś trudnym przypadkiem. Ja cię nie umiem znaleźć kobiety po prostu. <laughs> Nie umiem mu znaleźć kobiety. Dobra, idź do, do albo wiesz co, chodź od razu kupimy te, to, co mamy kupić w sklepie, żebyśmy jutro po prostu już mogli za, za, zacząć sadzić. Chodź tu. Dobra, zobaczmy, co tutaj oferuje sklep, o ile wszystko się załaduje, tylko hmm, no właśnie pytanie, kiedy załadowała się tylko sałata. Ale okej, w sumie nie potrzebuję obrazku, wiem, jak wygląda truskawka. A, weźmiemy sobie cztery. Mm, <laughs> cytryna to jest drzewko cytrynowe też, a dobra, pięć. Malin troszkę może weźmiemy, nie? Cztery, brzoskwinia, będziemy to sadzić cały dzień, ale dobra. Pomarańcza, czy w ogóle nas będzie stać na te zakupy? Mam nadzieję, że to się nam opłaci. Gruszka. Mamy tam jeszcze nasiona dyni, więc ja na pewno też to posadzę. Czekajcie, bo jagody jeszcze jedną. Dynia, no, żeby nam wyrosła na ten, na jesień, nie? Będziemy mieć swoją. Dobra, dobra, niech na razie tyle kupi. I będziemy się zbierać do domu, słuchajcie. I myślę, że zobaczymy się po prostu z samego rana już. Słuchajcie, wiecie co? Ja niestety muszę już kończyć ten odcinek. Troszkę szkoda, ale też to sadzenie to nie byłoby nic ciekawego tak naprawdę, więc ja to gdzieś tam sama zrobię i myślę, że spotkamy się następnym razem i będziemy chyba zrywać z yy, Roxaną, tak mi się wydaje, bo ten związek i tak nie ma żadnej szansy, że tak powiem. No i spróbujemy poszukać kogoś ciekawego dla, dla rolnika. Może właśnie zagadamy do tej Beaty, do której kiedyś wysłaliśmy maila na tym profilu randkowym. Zobaczymy, co nam tutaj jeszcze los przyniesie. Także trzymajcie się i pa pa!